K C Z i Buczi.
Po, po, po.
Losuję wam najpierw temat. Tak. Znany youtuber. Znany youtuber to jest temat, na który obaj będziecie nawijać. Teraz ustalimy, kto zaczyna i na jakim lecicie bicie. Lecicie bicie. K C Z sześćdziesiąt pięć, Buczi czterdzieści siedem. Buczi będzie zaczynał. Beat numer sto piętnaście. O, proszę, jaki ładny. Działa. Znany youtuber. Zaczyna Buczi, tak? pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Romantiko. Po, po, po. Ła, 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 ła. Wyglądasz jak znany youtuber i to jest prawda jak Rawgor. Gdyby kurwa on miał downa. Wow! I nie no tak tutaj wykmin, patrzę na mordę i to kurwa jest polski pingwin, a po freestylu jadę do grupy, jego ksywka powinna być z dupy. Wow! I tak tutaj padam na pancza, kiedy tu pada będą, to kurwa typie sprawdzaj i nie no, kurwa tak o tym tutaj marzę, to ćpun, jego walki puszczają na Pixarze. Wow! I tak padam sobie tutaj, wiadomo, że będą tu pada, rozjebie tu fiuta i tak padam na pancza, typie sobie tu to sprawdzaj ziomie, kiedy padam to jest, nie masz tutaj floe.
Okej? Znany youtuber. Nawijał e, Buczi, odpowiada K C Z.
Yo, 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 yo. Znany youtuber, ja tu sobie mordo wjeżdżam. Pranka z tobą nie zrobiłby nawet Wardęga. Ją dokładnie widzisz, napierdalam, rozpierdalam, siema nara, lepszym youtuberem od ciebie jest Kałach. Ją dokładnie, mordeczko, jadę pięknie. Masz ujemną ilość wyświetleń. Ja pierdolę, widzisz, robię sobie takie wszystkie, kiedy wpadam na bit, no to zamykam się licznik. Ją dokładnie, lecę sobie, ma to jest szczere, jakie wyświetlenia, to nie jest szczęśliwy numerek. Ja pierdolę. Jaki YouTube męciu, nie masz tutaj nawet najmniejszego zasięgu. Ją dokładnie, lecę, to jest beka. Nie masz zasięgu nawet w podziemiach, jaki youtuber. Dokładnie, przejebana, ja ze sceny ci zrobię wylogowanie.
Bit numer dziewięćdziesiąt pięć do wejścia bez tematu. Eee, gdzie jest bit numer dziewięćdziesiąt pięć? Sorry, zginął mi gdzieś. Ohoho, dobrze.
Wow, wow, wow. Yo, kiedy wpadam, to lecę tu ziomek, jak ten beat i on. No bo pierdolę. I nie no tak, wpadam tutaj kolo, bo mogę cię tutaj kurwa rozkurwiać jak pono. Wow, fajny masz okrzyk, jadę w pętlę. Co ty kurwo wziąłeś tutaj całe osiedle? Wow, i nie no, patrzę głupi cwelu, co ty kurwa masz, kurwa łańcuch od roweru? Wow, i nie no, wpadam tu na puncha, kiedy tu wpada B D U, to typie kurwa sprawdzaj. I nie no, lecę sobie dobrze z mantrą, gdybyś był na W B W, to by już kurwa upadło. Wow, i lecę całkę z... O, o, o. Wow, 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 wow. I nie no, kiedy wpadam, to teraz jadę do bitu.
Zmiana!
Chciałem chwilę ponawijać w jego języku.
Jaki łańcuch, mordeczko, walę z głowy. Tobie przydałby się łańcuch od krowy, ją dokładnie. Widzisz, rozpierdalam ciebie, kolo. Wszyscy mówią, że wygrywam, pono. Ją dokładnie, teraz wersy sobie płoną, lecę, rozpierdalam sobie z dobrą mordą, chuj tam, nieistotne. Widzisz, lecę na dzień dobry, jakie osiedle, możesz iść do Biedronki, jakie osiedle. Dokładnie, jadę sobie z głowy, to nie moje miejsce, jestem kurwa z Łodzi. Ją dokładnie, widzisz, jadę sobie łakła, moje miejsce dzisiaj to droga do finału.
Zmiana!
Yo, Leszczu, będziesz miał drogę na finale po backstage'u. Wow, i nie no, dobra, jadę cweli. Widać po nim, że Łódź to miasto Meneli. Wow, i nie no, tak sobie tak tu sunę. Patrzę, że tu walczę sobie z tym jebanym ćpunem. I nie no, on jest ćpunem, co ciągle wali w nosa, że mógłby zagrać w polskiej ekranizacji Narkosa. Wow, i nie no, tak tutaj sprawdzaj, wiadomo, wpada B D U i tutaj zrobi punchline.
O!
I nie no, jadę, mam tutaj głowę, jest taki wolny, chyba se spierdolił klocki hamulcowe.
Zmiana!
Klocki hamulcowe, rozpierdalam cię równo. Ty klocki z gówna chciałeś wymieniać w duplo. Ją dokładnie, sprawdzaj kolego, dzisiaj jestem lepszym klasykiem niż klocki Lego. Ją dokładnie, widzisz, rozpierdalam, jakie klocki Lego, dzisiaj nikt cię nie poskłada. Ją dokładnie, lecę, widzisz, sprawdź mnie, z takich klocków trzeba zrobić utylizację. Jakie klocki, dokładnie na dzień dobry, jakie klocki, ty tylko śmierdzisz jako obornik. Jako obornik, widzisz, to na dzień dobry składam zwrotki, a ty wyreguluj odbiornik. Ją dokładnie się manara, rozpierdalam i fajnie gra gitara.
Ej! Musimy podjąć decyzję.
Fan klub K C Z w pierwszym rzędzie został zauważony. Dziękuję. Czy waszym zdaniem lepszy był Buczi? Czy waszym zdaniem lepszy był K C Z? Jeszcze raz dla pewności głosujemy na jednego zawodnika. Buczi! Czy K C Z? Sorry Buczi! K C Z dostał większy hałas. Ja to tak słyszałem. K C Z zostaje finalistą Bitwy o Pitos trzy z eliminacji. Czwartym finalistą. Ej, chodźcie tu obaj panowie. Medal. Nie mam medalu, przepraszam, dorobimy specjalnie dla ciebie, Buczi. Eee, rozdałem jeden za dużo. Za to ten, mam e, podwójną porcję talonów dla ciebie. Czekaj jeszcze, ten, podzielę się, tak żeby za ten medal, wiesz, przykro mi. Piąteczka, dzięki. Dla ciebie też mam talony, żeby nie było. Ej, to jest chyba najbardziej naturalny freestyle'owy M C, jakiego słyszałem od bardzo dawna. Ja tu nie słyszę pisanek, ja tu nie słyszę rozkminek, premade'ów i tak dalej, tylko kombinowanie na bieżąco. Czasem jest koślawo, ale generalnie jest całkiem zajebiście. Naprawdę, szacun K C Z, szacun!